Hello wszystkim! Dzisiaj zapraszam Was na kolejny makijaż i będzie to, jak możecie zobaczyć, makijaż jesienny. I zrobiłam dwie opcje, jeżeli chodzi o usta. Usta jaśniejsze i ciemniejsze. Ja bardziej wolę ciemniejsze, już takie jesienne usta i mocny właśnie makijaż oczu. Także po tym intro przechodzimy do właśnie makijażu i właśnie pokażę Wam, jak go wykonałam. Na początku jak zwykle baza z L'Oreala, Studio Secret i czekam jakieś piętnaście dziesięć minut, żeby mi się fajnie wchłonęła ta baza i wygładziła niedoskonałości, a potem zabieram się za podkłady i pomieszałam dzisiaj ze sobą dwa. Maybelline AffiniTone, nie AffiniTone, tylko AffiniMineral i Rimmel Match Perfection i rozprowadziłam go, słuchajcie, pędzlem do pudru i ostatnio zaczęłam właśnie rozprowadzać podkłady pędzlem do pudru i pięknie potem wygląda tak skóra, jakbyście w ogóle nic nie mieli na twarzy, a jednak coś jest. Teraz zabieram się za korektor, standardowo AffiniTone z Maybelline w numerku zero trzy i nałożyłam go też na powieki, żeby zagruntować powiekę i na niedoskonałości. I jeszcze niektóre właśnie niedoskonałości mi prześwitywały, więc je przykryłam korektorem z Wibo i trzeba to wszystko przypudrować, żeby się utrzymało na naszej twarzy. I do tego celu używam pudru z, też standardowo z Rimmela Stay Matte. Jeżeli chodzi o oczy, to nałożyłam sobie Permanent Taupe, cień w kremie taki z Maybelline, kolor Tattoo na całą powiekę ruchomą w załamanie i na całą powiekę dolną. Potem łapię za cień z Rimmela z serii Glam Eyes Mono Eyeshadow w kolorku Spicy Bronze i nakładam go w zewnętrznym kąciku powieki w załamanie. Właśnie wszystko rozblendowuję, żeby właśnie to dobrze wyglądało i to samo robię z dolną powieką, nakładam właśnie na całą dolną to powiekę ten cień. Teraz łapię za Sleek, paletka Storm i takie, takie piękne złoto, odcień złota takiego ciemniejszego i nakładam go na środek powieki i kieruję się właśnie w stronę wewnętrznego kącika oka. Wszystko jeszcze rozblendowuję i znowu dokładam tego cienia z Rimmela. Teraz kolejna paleta to jest Makeup Revolution Iconic jeden i taki fioletowy cień z drobinkami, ciemny i nakładam, nakładam go tylko w zewnętrzny kącik, żeby go przyciemnić i znowu wracam do tego z Rimmela cienia brązowego i nakładam go na środek powieki, a teraz łapię za paletkę też z Makeup Revolution, ale do konturowania i nakładam ten właśnie taki cień na środek powieki dolnej.
W wewnętrzny kącik i pod łuk brwi leci rozświetlacz i teraz jeszcze, żeby zagęścić linię rzęs, to nakładam sobie standardowo z L'Oreala Super Precision Ultra Liner, taka piękna nazwa, właśnie eyeliner. I teraz jedziemy z maskarą i słuchajcie, nie podkręciłam jak zwykle <laughs> rzęs zalotką, tylko pojechałam od razu z maskarą Lash Sensational, a potem od Kate Moss taka maskara, jak zwykle, wiecie co będzie na dole w odpisie, wszystkie właśnie kosmetyki. I teraz jedziemy z bronzingiem i znowu ta sama paletka z Makeup Revolution i konturuję swoją twarz, a tu mam pędzelek z Real Techniques Expert Face Brush. Jeżeli chodzi o róż, to w takim chłodnym odcieniu jest to róż z Lovely Natural Blusher i rozświetlacz ten sam z tej paletki, paletki Makeup Revolution. I teraz pierwsza opcja, jeżeli chodzi o usta, to nowość od Golden Rose, tematowe takie um, pomadki w kredce i jest to numerek jedenaście i tak się właśnie prezentuje wersja z jaśniejszymi ustami. I teraz przechodzimy do wersji z ciemniejszymi ustami, też pomadka Golden Rose w numerku siedemdziesiąt z tej serii z witaminą E i z miodem chyba, jeżeli dobrze pamiętam, dam wam linki na dole. I właśnie nakładam go, ją na tą pomadkę, którą miałam wcześniej. I tak się prezentuje efekt z ciemniejszą pomadką. Jeżeli Wam się podobało, jak zwykle zapraszam do grubaśnego kciuka, subskrypcji na dole i dajcie znać, która wersja z ustami Wam się bardziej podobała. Ja uciekam i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!
But I still need love, 'cause I'm just a girl. This night's never going to seem to play.
Hello wszystkim, dzisiaj